Witam wszystkich. Dzisiaj inauguracja kolejnego sprzętu treningowego. Troszkę trwało oczekiwanie na jego przygotowanie, no ale tak wygląda jak sprzęcik. Chcę mieć jak najlepszy i w tym wypadku jak najbardziej uniwersalny. I wygląda to następująco. Konkurencja druga na Arnoldzie, która mnie czeka, czyli dystans trzydzieści metrów z taczką. To będzie urządzenie w moim przypadku wielofunkcyjne. Taczko, platforma do martwego ciągu. Tą konstrukcję traktuję jako podpórkę do kół. Mogę ją przesuwać w prawo i w lewo, także ciężar samochodu, czy w moim przypadku będzie to opona, mogę sobie regulować. No i tutaj dodatkowe ciężary też będę do tego dokładał. A konkurencja, o której mówię, to taczka z załadunkiem i co siedem metrów jedna kega na taczkę i pełny dystans trzydzieści metrów do zrobienia w jak najkrótszym czasie. I dzisiaj zobaczycie, jak to wygląda w moim wykonaniu. Teraz ostatnia konkurencja pierwszego dnia eliminacyjnego, czyli konkurencja wiązana martwy ciąg. W dniu dzisiejszym ja będę w stanie wykonać tylko dwa elementy z całego tego układu, ponieważ no, ze względu na brak ciężarów nie jestem w stanie go zrobić, ale myślę, że dwa najważniejsze elementy mam. Czyli tak, aksel gryf z obciążeniem, tam będzie dwieście osiemdziesiąt osiem kilogramów. Ja tutaj progresywnie dojdę do tego ciężaru. Dzisiaj zaczynam z dwustu sześćdziesięciu. Jedno powtórzenie. No i potem przechodzę do, do platformy, na której będę starał się wykonać między sześć a osiem powtórzeń w dniu dzisiejszym. I w zeszłym roku ta platforma niestety sprawiła mi najwięcej problemów, ponieważ e, był to dla mnie nowy element i no niestety dałem ciała, ale w tym roku to się nie powtórzy. Mam nadzieję, że wynik będzie lepszy.